GunTalkMusic.
Jedno piwo za dużo. I lecimy.
Yo, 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 <laughs> ale chill, o kurwa, yo. Yo, Dyzio wypił jedno piwo i dwie walki temu rozpieprzał. Znowu będzie chujowy, spoko, faza mu zeszła, yo. Ja pierdolę, jak napieprzam spontan i nie będzie tu leciał dobrze, nawet po jointach i wiesz, jak jadę wersy ziomki, nie wypił całego, bo by kurwa tam leżał nieprzytomny. Yo, to jest proste, jak tu sobie wbijam, wiadomo, Bober tu leci, ma tu jebanego skilla i to proste. Yo, jak tu jadę, jestem szczery, doceń, piwo wygrasz tak na cztery procent, yo. Jak tu jadę, kurwa, nieźle, lamo, spoko, dam ci pięć i pół. Desperados i wiesz, że yo, jak tu jadę, kurwa, człowiek, mów mi desperado, rozjebie ci gitarę na głowie.
Pięć! Przejście. Twój temat, Dyzio, to kolega z klasy. Kolega z klasy.
Yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Jakie piwko, Bober, posłuchaj pało. Wyjmuję kapsel i co? I pizdo zatkało. Wow! I kiedy wchodzę, ziomku, a ty się możesz tutaj zatykać jak w korku. Kolega z klasy, kiedy wchodzę, tak to widzę, to nie jest kolega z klasy, to kolega klasę niżej. I posłuchaj, lamusie, zawsze cię tu kurwa odwalam, yo. Jeszcze raz cię zająkałem trochę, ale kiedy wchodzę, no to odwalę tę ciotę i kiedy tu wchodzę, no to weź posłuchaj, ziomku, jakie piwo. O, to jest piun, gaz bez prądu.
Pięć!
Yo, kiedy wchodzę, łajzo, on gaz bez prądu tutaj, bo czuje się jak światło czy coś tam.
Przejście. Zmiana bitu, D J Adim. Jeszcze po dwa wejścia.
Yo, wow, okej, yo, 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 yo. Walka bez prądu, masz rację, rozjebie cię nieźle błaźnie. Będziesz bez prądu, po tej walce se podetniesz kable. I kurwa sprawdzaj, wyciągasz kapsel pięknie, różnimy się tym, ja wyciągam zawleczkę, yo. I to jest proste, to jest freestyle, co to za pizda, mogę mać mistrza. Wyciągam zawleczkę i to nie tymbark, yo. Proste, jak jadę, no to wie to dzisiaj głowa, kapsel od tymbarka mówi, Dyzio, przestań freestylować, yo. I to jest proste, jak jadę tutaj nagi jestem, wiesz, że nie wiem, posłuchaj tu dobrej rady jeszcze, yo, i to jest proste, yo, jak tu jadę fajnie, bez prądu ci wypierdolę, jak kurwa.
Pięć! Przejście. Przejście. Go.
Yo, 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 yo. Jakiej kapseli zawleczka? Weź to pizdeczko ustal, co najwyżej cię Pueblos zawlecze do łóżka. Yo! Trafiłem na fejma, dzięki Bogu, on chciał być jak piłka i się kurwa wybić z rogu. Wow! Jaka piłka? Weź pizdo, poczekaj, ty zostań siatkarzem jak zwyciężasz oseta. Wow! I kiedy wchodzę rozkmin, zawsze kurwa Bober, przy mnie to jest no skill i jedno piwo za dużo.
Pięć.
Jadę se z tym ćwokiem, ty wypiłeś całe piwo, pizdo, no szkoda, że z sokiem.
Przejście. Ostatnie wejście, chłopaki. Dajcie trochę powera.
Ja pierdolę, wow, wow. Wow, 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 kolega klasy niżej, no kurwa jesteś downem, ty klasę niżej zostałeś w szkole specjalnej, yo! Kurwa proste, jak jadę tutaj nie ze skazy, w klasie niżej zostałeś kurwa cztery razy, Pueblos wlecze mnie to do łóżka, to jest rozkmina, wlecze mnie do łóżka, mówi patrz, Dyzio już się wypina, yo, i to jest freestyle, jak jadę tu na bicie, masz logikę, mówię jebać, Dyzio nie jest w moim typie, yo, i to jest proste, jak jadę, wiesz, że masz tutaj mistrza, sobie wywyższam się, ale kiedy wchodzę, wiadomo, że to jest dobry freestyle, yo! Jak jadę, sprawdzaj, jak jadę, homie! No fajnie kaleczysz te pance, tak się to robi!
Przejście, ostatnie wejście, Dyzio.
Yo, yo. Oseksą ze mnie chyba, śnisz tu sobie typie. Jakie łóżko, Dyzio, nie jest w twoim typie. Wow. I tak to sobie kminie, nie skumałeś pizdo Bober, znowu na homonimie i to co? Jaki Pueblos, wchodzę na miękko. Kurwa, przy tobie mutwart nie jest ręką, czy coś tam się zająkałem, ale dobra, wchodzę nieźle. Co najwyżej sobie wywalczę tutaj trzecie miejsce i znacie ten filmik? Ja znam go dobrze i możesz już spierdalać stąd, o ty chuju bobrze.
Pięć.
Ja wchodzę mordo.
Koniec bitwy, mordo. No, chłopaki dobrze stwierdzili. Dobra, czy uważacie, że lepszy był Dyzio? Czy Bober? Dyzio? Czy Bober? Brawo dla Dyzio! Wyjaśnione. Czy uważacie... Dobra, wy uważacie... <laughs> Ja pierdolę. Dobra, trzy, cztery. Bober wygrywa.